Jest bardzo, bardzo korzystne dla nas, jeśli na wszystko spojrzymy tak od strony treningu, czyli to są bardzo dobre sytuacje, taki kontakt z rzeczami, których się boimy, na przykład jak szef, czyli boimy się, z jednej strony się boimy, odczuwamy ten lęk, to jest okej, jesteśmy tego świadomi. Są takie osoby, są takie sytuacje, myślę, że każdy tego doświadcza, ale ważne jest, w jaki sposób reagujemy. Czyli być może się czegoś boimy, ale ćwiczymy, trenujemy, próbujemy reagować w taki zrelaksowany sposób, bez napięcia. To jest bardzo trudne, ale warto tego próbować, bo nie mamy wpływu wielkiego na to, co się na zewnątrz nas dzieje, na sytuacje, które spotykamy, na ludzi, których spotykamy, ale mamy wpływ na to, w jaki sposób my na to odpowiadamy, z jakiej perspektywy, jaka jest nasza relacja z sytuacją, z ludźmi, z szefem, z przyjacielem, z kimś, kogo nie lubimy. Na to mamy wpływ i nad tym możemy pracować. To jest ten trening. Czyli pracować nad tym, nad niereagowaniem automatycznie, tylko na przykład jest coś, co nas przeraża, co budzi nasz niepokój, co powoduje, że czujemy się tacy mali, mało ważni. Odpowiadać na to z innego poziomu, z poziomu nieba na przykład, czyli z poziomu, z innej perspektywy. Czyli to, co się dzieje w praktyce, czasami mamy takie wrażenie, że ktoś to praktykuje długo, to jego już takie rzeczy nie ma takich przeszkód, nie czuje cierpienia, być może nie czuje lęku. To nieprawda. To, co się zmienia, to się zmienia relacja z tymi rzeczami. Zmienia się relacja z naszym myśleniem, zmienia się relacja z naszymi emocjami, relacja z sytuacją. Ale nad tym się cały czas pracuje.
I tutaj najpierw świadomość, najpierw jesteśmy świadomi, co się dzieje. Czyli znowu to, co mówiłam na początku, jest ta uważność, którą wprowadzamy w życie i świadomość, właśnie szczególnie w takich sytuacjach trudnych. W takich normalnych sytuacjach życiowych te sytuacje płyną i nie wymagają żadnego wysiłku i przez to trochę przechodzimy przez to mało świadomie. To jest trochę jak sen. Dopiero sytuacje takiego jakiegoś niepokoju, czy wyzwanie, czy opór, to są sytuacje, które nas budzą. I dlatego są bardzo korzystne. I dlatego to jest ten trening, kiedy właśnie spotkamy się z taką sytuacją niekomfortową.